Aktualnie bronię się przed koronawirusem. Często myję ręce, sprzątam, czytam, robię zadania, spędzam czas z moim pupilem. W zeszłym roku postanowiłam, że zacznę zbierać materiały do pracy licencjackiej. Jednakże nie jest to takie proste. Mój film stoi pod wielkim znakiem zapytania przez ostatnie wydarzenia. W dużej mierze nawiązuje on do historii, aczkolwiek będzie to też pewnego rodzaju fikcja. Musiałam nawiązać współpracę z wieloma ludźmi, rekonstruktorami, muzykami, wykładowcami, ze znajomymi, aby zacząć cokolwiek w ogóle nagrywać. Koronawirus bardzo zniweczył te plany. Miałam zamiar nagrywać te najważniejsze sceny właśnie z nadejściem wiosny. Jednakże jak mamy to zrobić, skoro nie można się spotykać z innymi ludźmi? Nie jestem w stanie wyrobić się w terminie.
Musisz to zrobić szybko. Szybko, szybko. Bo nie zdążysz. Szybciej. Koronawirus. Koronawirus, koronawirus, koronawirus. Szybko, szybko, szybko. Musisz to zrobić. Szybko.
Czy chcemy mieć właśnie taką pamiątkę z obrony pracy licencjackiej?
Szybciej. Szybko, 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 szybko.